Hej, cześć, witajcie w drugim obiecanym wam dzisiaj odcinku z Friday Night Funkin'. Tak jak napisałem na społeczności, tak też zrobię. I dzisiaj mamy Friday Night Funkin' wakacyjny, czyli G F oraz B F w końcu polecą na wakacje. Tylko tym razem oczywiście spotkamy także ojca, matkę, Skida i Pampa, tylko że w takich, wiecie, wakacyjnych barwach, wakacyjnych strojach. I to jest naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie to. Mamy pierwszy tutorial, później mamy tydzień pierwszy i tutaj mamy ojca w takim, no wiecie, gumowym kółeczku nadmuchanym. Tutaj mamy Skida i Pampa w płaszczu przeciwdeszczowym, mega fajnie to wygląda. Po lewej oczywiście w tej chwili widzicie fanarty, które mi wysyłacie. Naprawdę są mega, tym bardziej te, które są takie letnie, pasują teraz do klimatu, no i do tego moda. Mamy też Pico, który będzie strzelał w nas z wodą, dosłownie, zobaczycie to, jak strzela wodą. Do tego oczywiście mama, która jest, no wiadomo jaka mamuśka jest. No i tydzień piąty, nie wiem co to jest. Do tego wiem, że jeszcze jest dostępny monster, taki podwodny, czyli podwodny potworek. E, oczywiście pan Cytrynka, o to mi chodzi. E, łapka w górę, jeżeli wam się mod spodoba. Będzie to dłuższy odcinek, także rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie picie, coś do jedzenia, no i oglądajcie. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, jak te grafiki tam sobie działają. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to mam wam coś ważnego do powiedzenia. Pamiętacie, jak kilka dni temu pokazałem twarz? Dużo osób zapytało też o mój fotel, tak więc na szybko odpowiadam. Generalnie jest to fotel firmy Diablo Chairs, model X-Fighter w kolorze czarno-białym. W skrócie powiem wam tak, kiedyś miałem już fotel tej firmy i był to akurat X jeden w czerwonym kolorze, który służył mi bardzo długo, a teraz przejął go mój kolega, którego pozdrawiam, bo wiecie, szkoda było wyrzucać wciąż tak dobry fotel. W każdym razie ostatnio w moje ręce wpadł model X-Fighter, na którym mogę dosłownie leżeć, regulować podłokietniki, zapewnia mi on idealne oparcie, no i na pewno posiada niepowtarzalny design, jak to przystało na firmę Diablo. I tutaj wystarczy wejść na stronę tej firmy i zobaczyć, że każdy fotel z jakiejkolwiek serii ma w sobie coś niepowtarzalnego. Oczywiście zapraszam do tych linków w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Jak sprawdzicie, będzie mi miło. Jeżeli macie choć trochę odłożonych pieniędzy, a wasz stary fotel zaczyna was męczyć, to naprawdę będziecie zadowoleni nowym fotelem z Diablo. Ceny są spoko, a wygoda ogromna. Według mnie jest to najlepszy fotel gamingowy na świecie. Mamy tutaj hard, oczywiście accuracy, health, wszystko widać, nasze życie. Tylko że wiecie, mamy to w takim stylu wakacyjnym. Pomyślałem, że to nagram, skoro idą wakacje. No wiadomo, już tylko dwa tygodnie chyba zostały. A przynajmniej, no wiecie, mówię o szkole, co nie? Opracka jest zawsze, całe <laughs> życie. Przerąbane. Tak, to znamy oczywiście. Bardziej zależy mi na tym, żeby z wami popatrzeć na widoczki i na grafikę. Przeważnie nie nagrywam modów, które zmieniają tylko grafikę, ale tutaj jest to wskazane, bo serio, widzicie, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie. Przy okazji sprawdzimy mojego skilla w podstawce. Tak, tak, góra, góra. Znaczy dół, góra. A, nieważne, już wszystko pomyliłem. E, co ciekawe, boyfriend śpiewa sobie do loda. Tak jakby go chciał zjeść, ale jednak go nie je i nie wiem. To jest takie, wiecie, <laughs> konfuzujące, że tak powiem. Dziwne to jest. I uwaga, teraz będzie to combo.
A, coś tam ugryzło, ale zaliczyło. Mamy sto procent, tylko że accuracy jednak spadło. No i sprawdzamy tydzień pierwszy z ojcem. Jak wygląda ojciec w wodzie? Bo widzę, że ma kółko, więc pewnie będzie sobie pływał w basenie. Zakładam, że tak będzie. No i dokładnie. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Co jest w ogóle? Ale ojciec też ma lodzika, proszę bardzo. Co tu się dzieje? Jakoś dziwnie tą strzałkę przytrzy- przytrzymałem. Tak, kojarzycie tą piosenkę? Dawno jej nie słyszeliśmy. Gramy sobie w mody, które zmieniają, zmieniają ciągle piosenki. A mi się coś język plącze. Masakra. Jest gorąco u mnie, nie wiem jak u was. Dajcie znać, czy u was, te, czy u was też jest tak gorąco. Co jest ze mną? Czemu ja mówić nie umiem? Papi po... Ale bym ugryzł tą wisienkę. Na tym lodziku. I tak jak mówiłem, po jednej piosence w danej scenerii i sprawdzamy kolejną scenerię i skiny do postaci. No nie będziemy grali trzech piosenek, skoro te piosenki znamy z podstawki. Nie męczyłbym was tym. Także wszystko, co teraz oglądacie, jest świeże, bo nie będę przedłużał kolejnymi piosenkami. Także wiecie, tutaj nawet nie trzeba przewijać filmu, po prostu oglądać i sobie patrzeć, jak to wygląda. G F się tam buja, ono wygląda w tych okularach jak mucha. Też moja dziewczyna zauważyła, mówi, patrz, <laughs> patrz Merez, mucha normalnie, nie? No tak wygląda w sumie taka mucha. Okej, i to nam wystarczy, ojciec. I my już podziękujemy i przechodzimy do tygodnia ze Skidem i Pumpem. I tutaj wygląda to naprawdę bardzo fajnie, bo zobaczcie, oni mają takie łopatki. E, jestem ciekaw, jak wygląda tło na tym tygodniu. Dobra, lecimy widzowie, bo odcinek długi. A tutaj proszę bardzo, jeszcze trzy tygodnie. Drugi, trzeci, czwarty, a jeszcze piąty był. I mamy deszczyk. Mamy też i Skida i Pumpa. E, jak zawsze ich piosenka jest trudna. Zobaczymy, jak pójdzie mi tym razem. Ale fajnie wyglądają chłopaki, nie mogę. Mega, mega. Dajcie znać w komentarzach, który strój najbardziej się wam podoba z tego moda. Oczywiście na koniec. Jak już wszystkie zobaczycie. Wiecie, musicie wszystko zobaczyć, żeby móc napisać, kto, kto najbardziej się wam podoba. Jakoś tak dziwnie mi misuje. Znaczy nie misuje, ale tak... Nie wiem, o co chodzi. No mniejsza o to. To, to mało mnie obchodzi, czy ja misuję, czy nie w tym modzie. Znaczy staram się, co nie, ale wiecie. Skupmy tutaj nasz wzrok na tych ładnych grafikach. Wow, dobra, teraz to sam zepsułem. Tu się przyznaję, ale odwaliłem. Ale wyluzujmy, widzowie, to są wakacje. Tutaj nie trzeba się spinać i pocić, żeby był dobry wynik. No bo co na wakacjach się robi? No odpoczywa. Także zabawa, pełna zabawa.
Po czym merez poci dupę i wszystko trafia. Nie no, wiem, że to wygląda podejrzanie. Tutaj mówię, że to zabawa, a nagle się pocę. <laughs> I na koniec jeszcze sobie misnąłem, ale serio, to już sobie tak dorzuciłem. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Poza tym jeszcze raz bym chciał to sprawdzić, czekajcie. Okej, czyli ten lód wygląda tak śmiesznie i upada mu na scence, kiedy giniemy. Dobra, chciałem to po prostu zobaczyć. Lecimy do tygodnia trzeciego. Tak więc scenka umierania jest nam już znana w tym modzie, upada nam lodzik i w sumie tyle. Czas na Pico i jego wodny pistolet. Serio, to może być fajne, bo z tego co widziałem z trailera, no właśnie, mamy Nenę i mamy ten jego pistolet i on podobno nim strzela w nas. Sceneria też jest spoko. Tylko nie wiem, czy on będzie strzelał. Go Pico. Dokładnie. Możemy sobie przypomnieć te kultowe pioseneczki. Wow, jeszcze coś tam jedzie. O, psiknął! Co jest? Dlaczego ja wcisnąłem dwa razy w dół? Ale mega fajne jest to, jak on to psika. Nie miałem laga mózgu, widzowie. Nie wiem, czemu wcisnąłem guzik niepotrzebny. Chyba już wiem, co jest problemem. E, zauważyłem, że w tych podstawowych piosenkach trzeba klikać naprawdę szybko. Normalnie w modach można sobie dopuścić... O, fajnie, że mi się gra zacięła. Można sobie dopuścić takie, wiecie, kliknięcie z opóźnieniem i wtedy mis nie wlatuje, ale tutaj widzę, że zawsze wlatuje. Dobra, wychodzimy, bo to będzie koniec piosenki, a my mamy do sprawdzenia jeszcze tydzień czwarty, no i oczywiście tydzień piąty. A to jest chyba jakiś nowy track, tak szczerze, i chyba o to tutaj chodzi. I on także jest z mamą. Nie wiem, czy to nie jest na prawach autorskich, więc jeżeli jest, to po prostu tego nie nagram. Sprawdzamy ostatni tydzień w takim razie. Ale jeszcze zobaczę, czy to jest na prawach, co nie? Jeżeli nie, to po prostu nie będzie tego nagranego. No i mamy chłopków w kapeluszu, patrzcie. Dobra, ale na mamie pokażę wam klasę, żeby nie było, że tylko, wiecie, misuję i chilluję sobie na wakacjach. Też trochę trzeba się spocić.
No i dobra, mimo tego początku idzie dobrze. Ta w ogóle do butelki śpiewa, teraz zauważyłem, że mamuśka do butelki z wodą śpiewa. Dobra. Już nie pamiętam tych piosenek podstawowych, masakra, jak ja tutaj misuję sobie tak randomowo. Nie mam wyczucia do strzałek w ogóle. Bo o ile accuracy mam ok, jest naprawdę spoko, no to wyczucie do strzałek zerowe. Po takiej przerwie od podstawki, naprawdę. Tylko mody z szalonymi przeciwnikami człowiek grać nie potrafi nagle. No i zobaczcie, no dziewięćdziesiąt jest ok. No i na koniec wjeżdża jeszcze obiecany monster, taki podwodny. Wygląda naprawdę dziwnie, podwodny klimat, a my w nim. Także dziękuję wam za obejrzenie, nie będę już grał tej piosenki, bo ją znamy, więc nie będę przedłużał. Dziękuję wam za obejrzenie, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, no i subie. Dobra, dzięki i cześć.